Dzisiaj R S sześć na wycieki płynu. Ciekawe, jak długo trzeba jeździć, żeby coś takiego się zrobiło. No, pewnie będzie trzeba przód ściągać, bo tu nie ma miejsca. I włączam pompkę, nabiłem ciśnienia do układu. I zobaczymy, może coś się pojawi, skąd kapie. cztery zero T F S I. O, pojawił się pierwszy wyciek. Leje się tu z węża. Jakby to było tylko to, to bajka, bo to jest wszystko na wierzchu. Trzeba uszczelnić tego węża, zobaczyć co dalej. Tu na szczęście mamy drugi silniczek rozebrany, bo kolega wyciągnął. To można sobie zobaczyć, to, tam stoi woda w ogóle tu wszędzie. To może być tak, że po prostu tam naciekła. Tutaj też często lubi cieknąć, tu już cieknie olej, widzę. No zobaczymy. Jak to mówią, strach ma wielkie oczy. Niekiedy z małego wycieku się zrobi duża robota. Muszę rozbierać motorownię. A niekiedy z dużego wycieku, tak jak w tym przypadku, kwestia naprawienia jednego przewodu, nowych opasek. Niestety no już jakiś kowal był w tym aucie i tam skąd tamtąd ciekło, to był przewód po prostu zagnieciony, yy, aluminiowa rurka z, z tej chłodniczki, co wychodzi, i dlatego ciekło. Wyprostowałem to w miarę możliwości, dałem dwie nowe opaski, więc teraz jest sucho. Auto jest, po, yy, auto jest umyte po jeździe próbnej, więc składam osłonę i, i bierzemy, yy, bierzemy jakieś tam jeszcze jakieś inne błędy będzie tam miał do wyrobienia. <clears throat> Muszę zobaczyć papiery. No dobra, temat zamykamy. Pozdrawiam, tak jak zawsze zapraszam na kanał. Wbijajcie, dawajcie łapki, dawajcie suby, udostępniajcie filmy. Komuś się może przyda. Nie lubię od dołu kręcić, bo to nie kręcenie. Na razie, cześć.